Znasz to uczucie, kiedy patrzysz na jakieś auto i myślisz, kto do cholery to wymyślił? No właśnie. W historii motoryzacji zdarzały się momenty, kiedy inżynierowie najwyraźniej testowali nie tylko silniki, ale też cierpliwość kierowców. Dzisiaj weźmiemy na warsztat najgłupsze, najbardziej bezsensowne, najdziwniejsze patenty, które naprawdę trafiły do seryjnych aut. Od genialnych w teorii, po takie, które mogły powstać tylko po flaszce w piątek po południu w biurze projektowym. Bo widzisz, czasem ktoś wymyśli coś tak bardzo innowacyjnego, że nawet zdrowy rozsądek mówi nie rób tego, ale on i tak to zrobi. I potem wychodzi coś, co wygląda jak Multipla, działa jak Smart Roadster w deszczu. Kosztuje jak twój roczny abonament Netflixa, ale za to zepsuje się szybciej niż ekspres do kawy z Biedry. Zaparz kawę, zapnij pasy i przygotuj się na jazdę przez top 5 najgłupszych patentów w historii motoryzacji. Będzie absurd, będzie śmiech i będzie kilka, co oni kurwa brali. Lecimy. Miejsce piąte. Kierownica jak z UFO. Citroën, marka, która potrafi zrobić samochód, w którym wszystko działało inaczej. Kiedy mówię inaczej, nie mam na myśli lepiej. Mieli zawieszenie na płynie, hamulec w kształcie guzika i kierownicę, która wyglądała jak obcięte koło wózka inwalidzkiego. Serio, w Citroenie DS kierownica była jednoramienna. Wyglądało to, jakby ktoś wziął normalną kierownicę, połamał ją na pół i stwierdził, a dobra, wystarczy, Francuzi i tak kupią. Teoretycznie miało być wygodniej, bo nic nie zasłania zegarów. W praktyce wyglądało, jakbyś prowadził auto na uchwycie od patelni. I jeszcze to hydropneumatyczne zawieszenie. Świetne, dopóki nie zamarzło. Wtedy czułeś się, jakbyś jechał czołgiem w betonowy blok. Ale szacun dla Citroena, bo nikt nie miał odwagi aż tak bardzo odjechać od normy. Francuzi nigdy nie pytali, czy to działa, tylko czy to będzie wyglądało estetycznie. Miejsce czwarte. Automatyczne pasy bezpieczeństwa. W latach 80. amerykańskie przepisy wymusiły, że każdy nowy samochód miał pasy bezpieczeństwa. Producenci w USA pomyśleli, po co kierowca ma zapinać pas sam, skoro możemy to zrobić za niego. No i tak powstał wynalazek, który wyglądał, jakby miał własną świadomość. Automatyczne pasy przesuwające się po prowadnicy wzdłuż drzwi. Otwierasz drzwi, pas się cofa, wsiadasz, pas jedzie do przodu i owija ci szyję jak żmija. W teorii miało to chronić życie. W praktyce wyglądało jak scena z horroru klasy B, gdzie samochód morduje swojego właściciela. System był ciężki, zawodny, ale za to awaryjny. Ale najlepsze, nie miał blokady, czyli w razie wypadku mógł po prostu odjechać. To trochę jak piesek robot, który macie uratować, ale w praktyce ucieka z miejsca zdarzenia. Miejsce trzecie. Klamki, których nie ma. Lata 80. Corvetta C4.
Samochód, który wyglądał jak marzenie każdego dzieciaka, problem w tym, że nie dało się go otworzyć. General Motors postanowiło być nowoczesne, więc wyrzucili klasyczne klamki i zrobili przycisk elektroniczny. Przyciski działały świetnie, dopóki działał prąd. A kiedy akumulator padł, gratulacje, właśnie zamknąłeś się w środku jak idiota. Ludzie dosłownie musieli rozbijać własne szyby, żeby dostać się do auta albo wydostać się z niego. Co ciekawe, GM przewidział to i dodał awaryjną wajchę w bagażniku. Świetnie. Czyli jak chcesz wyjść, wchodzisz do kufra. Technologia, która miała być przyszłością, skończyła jako żart z samej siebie. Bo jak to mawiają, im mniej klamek, tym więcej problemów. Miejsce drugie. Wskaźnik nawiewu w postaci kulki. Szwedzi z Saaba zawsze mieli swoje podejście. Inni dawali eleganckie przełączniki, suwaki, a Saab? Saab stwierdził, że wskaźnik nawiewu zrobimy w postaci plastikowej kulki na desce. Serio, siedziałeś w aucie za kilkadziesiąt tysięcy i patrzyłeś, jak mała kuleczka lata po panelu. Miało to symbolizować przepływ powietrza, w rzeczywistości wyglądało jak minigra zręcznościowa z Kinder Niespodzianka. Ale to nie wszystko. Saab wymyślił też kluczyki między fotelami, bo to bezpieczniej przy wypadku. No jasne, bo jak jebniesz w drzewo, to kluczyk między nogami to najmniejsze zmartwienie. Tym razem na miejscu pierwszym ląduje samochód z plastiku. Król absurdów. Trabant. Auto, które udowodniło, że można zbudować samochód z plastiku i papieru. Bo tak, jego karoseria była z duroplastu, czyli coś między tekturą a szafką z PRL-u. Ważył tyle co rower, dymił jak elektrownia i rozpędzał się do setki w jakieś 3 tygodnie. Ale był tani, był z NRD, więc ludzie go brali. Zderzenie Trabanta z gołębiem kończyło się remisem. I najlepsze, żeby wymienić błotnik, nie trzeba było spawać. Wystarczyło nożyczki i klej. A tak serio, to był samochód, który nie powinien trafić na drogi, ale trafił i to w milionach sztuk. Bo w komunizmie jak coś działało, to był błąd w systemie. I tak wygląda świat motoryzacji, kiedy inżynierowie mają zbyt dużo fantazji i za mało testów. Czasem z tego wychodzą legendy, a czasem mobilne memy na kołach. Ale wiesz co? Wolę te głupie pomysły od dzisiejszych aut, które gadają, same hamują, same dzwonią po lawetę, bo przynajmniej kiedyś było śmiesznie. Teraz jest tylko drogo. Jeśli dotrwałeś do końca, zostaw suba, bo to znaczy, że też masz cierpliwość do idiotyzmów. I pamiętaj, nawet najgłupszy patent może być genialny, jeśli jest francuski. Trzymajcie się, do następnego, cześć.